Rozpocznij grę.
So, you want to skip some story, huh? I get it, who has the time? Let's get to the part where you've got a spaceship of your own and a galaxy just waiting to be looted. Here's what you need to know.
Heja, cukiereczku. Mam dla ciebie małą propozycję, jeśli masz szczęście.
I found a prize worth winning.
Znalazłem nagrodę wartą wygrania.
I'm talking loot, but not just any loot.
Mówię o łupach, ale nie byle jakich. Kasyno przystojnego Jacka.
Handsome Jack's Casino.
Czy to działa? Test, test. Hej, łowco skarbców. Mamy dla ciebie okazję.
For you. You don't want to miss
Nie chcesz tego przegapić.
If you up in my grill, you better buy something.
Jeśli jesteś w moim grillu, lepiej coś kup. Kulka broni. Farmonger.
Pick something. I got all day.
Wybierz coś. Mam cały dzień, ale nie dla ciebie.
How's it hanging?
Jak się trzyma?
Right, so I rigged up our drop pod with a fast travel unit.
A więc, podłączyłam naszą kapsułę zrzutową do jednostki szybkiej podróży.
Once you're planet side, it'll hook up with the local network and you can come right back up.
Gdy znajdziesz się na planecie, połączy się z lokalną siecią i będziesz mógł wrócić.
Now, it won't be what you call comfortable or trustworthy or safe by any measure.
Nie będzie to coś, co można nazwać wygodnym, godnym zaufania lub bezpiecznym. Wymieniam tylko rzeczy, nie ma żadnego ale na końcu.
I'm just listing things, ain't no but at the end of that, except these two cans you've been checking out.
Z wyjątkiem tych dwóch szynek, które sprawdziałeś. Widziałem cię. W każdym razie wsiadaj, a ja cię wystrzelę.
Anyway, get in and I'll launch you.
Lubię strzelać.
Hey, listen, I know Lil's putting on a good face, but she's hurt.
Wiem, że Lil robi dobrą minę, ale ona cierpi. Wszyscy będziemy musieli się tym zająć.
We're all gonna have to pick up the slack.
Wiem, że dasz radę, słodka buźko.
I know you're up to it, sweet cheeks. Always knew I'd get off that rock.
Zawsze wiedziałem, że zejdę z tej skały.
Come in, come in, buy something.
Wejdź, wejdź, kup coś.
Vault Hunter, good to see you!
Łowco skarbców. Miło cię widzieć.
Nothing like a cocktail and a wink to raise morale.
Nic tak nie podnosi morale jak koktajl i mrugnięcie okiem. Wojn. Bronie.
You win the war yet?
Wygrałeś już dla nas wojnę?
Wherever the COV goes, there is.
Gdziekolwiek udadzą się COV, będziemy tam, aby ich powstrzymać.
Have you seen these Calypso's echo casts?
Widziałeś CH-casty tych Kalipsos.
They're out of their damn mind.
Oni postradali zmysły. Runa. Morris. Nauka to powolna rzecz. Musi być przeżuwana stopniowo, jak kość, albo kilka kości.
So, we're after the vault again, huh?
Znowu szukamy skarbca, co?
I don't know about them Eridians, but where I'm from, if you rig a skag trap, you might as well kill the poor bastard you catch instead of leaving him for someone else to kill.
Nie wiem jak u Eridian, ale tam skąd pochodzę, jeśli zastawiasz pułapkę na skaga, możesz równie dobrze zabić złapanego biedaka, zamiast zostawiać go komuś innemu do zabicia.
Money. Some people say it's the root of all evil.
Kasyno cię złapało. Zapnij pasy, łowco skarbców.
Sorry about the rough entry. Security tractor beams don't play gentle.
Nie przeszkadzaj mi, po prostu wykonuję swoją pracę.
I'll keep Sanctuary away from the casino before we all become permanent guests.
Będę trzymał Sanctuary z dala od kasyna, zanim wszyscy staniemy się stałymi gośćmi.
Jack's idea of a good customer was one that couldn't leave.
Jack uważał, że dobry klient to taki, który nie może odejść.
This Jack sounds like a real dildo.
Ten Jack brzmi jak prawdziwy dildo.
At least those have redeeming qualities.
Przynajmniej te mają zalety. Jack był tyranem i draniem do szpiku kości.
Jack was a tyrant and a bastard to his core.
Jedyną rzeczą, którą kochał bardziej niż siebie, było sprawianie innym bólu.
The only thing he loved more than himself was making others hurt.
Pozostawił blizny na każdym z nas.
He left scars on all of us. This place went on lockdown when Handsome Jack met the business end of a vault hunter 7 years ago.
To miejsce zostało zamknięte, gdy 7 lat temu Handsome Jack spotkał się z łowcą skarbców. Kto wie, co działo się w środku.
Who knows what's been happening inside?
Gambling is just like life.
Hazard jest jak życie.
You work hard at it and you still get screwed.
Ciężko na to pracujesz, a i tak zostajesz wyruchany. Ale takie są koleje losu, babeczko.
But them's the breaks, Cupcake.
Może jeśli będziesz miał szczęście tak jak ja, uda ci się wygrać.
Maybe you get real lucky like me, you get a big win.
Prawdopodobnie nie. Ale może.
Probably not, but maybe.
A może to wszystko, czego potrzebujesz, prawda?
And maybe is all you need, isn't it?
Przygotowuję koszulki z takim napisem.
I'm having t-shirts made up that say that.
Trzymaj się, wielki wydawco.
Jack here. Welcome to the Handsome Jackpot.
Jack tutaj. Witaj w Handsome Jackpot. To jest gotowy dać mi swoje pieniądze.
Who's ready to give me their money? Hey, we got a new chump.
Hej, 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 mamy nowego frajera.
I mean customer.
To znaczy klienta.
Whatever, you're already here.
Nieważne, już tu jesteś.
You gotta spin the wheel to get in, dum-dum.
Trzeba zakręcić kołem, żeby wejść, tępy tępaku.
What are you gonna win?
Oho, ho, ho, co zamierzasz wygrać? Jestem taka podekscytowana.
Oh, sorry, kiddos.
Przykro mi, dzieciaki.
The jackpot can't detect poverty-stricken vault hunters a bazillion miles away.
Jackpot może wykryć ubogich łowców skarbców z odległości miliarda mil. Tylko dla VIP-ów, suko.
VIPs only, bitch.
Ale coś ci powiem.
But I'll tell you what, I've got a special consolation prize just for you.
Mam dla was specjalną nagrodę pocieszenia.
Let's see what you've won.
Zobaczmy, co wygrałeś, to banda morderczych botów.
It's a bunch of murder bots.
Jesteś taki głupi.
You're so stupid.
Master.
Come on, boy. Time to kill.
Best to close your eyes. They like those.
Dom zawsze wygrywa, łowco skarbców. A ja jestem, cóż, w zasadzie jestem tym cholernym domem. Nieważne. Teraz zginiesz. Niespodzianka, zginiesz.
No grenades left.
Raz. Inert. Miller. Umieraj. Immune. Umiera. Menu. Umieraj. Inertia. Umiera. Slack.